Uczniowie pierwszego I L.O w Puławach wpadli na niecodzienny pomysł wypromowania szkoły. Stworzyli film oparty na legendzie o zjawie. Historia zaczyna się podczas II wojny światowej i mówi o zabójstwie kapitana niemieckiego Wehrmachtu na strychu owej szkoły. Jak ta historia wpłynęła na twórców filmu? Przekonajmy się.
Tak, to wszystko najszczersza prawda.
Kiedy pan po raz pierwszy usłyszał historię o duchu?
No, ja myślę... Tak. Tak.
To było jeszcze w tamtym roku. Lekcja geografii z naszym nieocenionym profesorem Browarnym, który jak zwykle opowiadał swoje ciekawe historie o duchu. Był to duch niemieckiego oficera Wehrmachtu, lekarza, który zginął, kiedy Rosjanie wkraczali do tego szpitala, który był właśnie w szkole i który to właśnie ów lekarz został z tymi rannymi Niemcami. Rosjanie go zastrzelili. I prawda, w latach 60. później zaczęło się pojawiać takie jakieś dudnienie, jakieś takie dziwne odgłosy na górnym korytarzu. Nikt nie wiedział, co to jest. I tam nam profesor opowiadał, że ten, kto właśnie zobaczył tego ducha na własne oczy, się niedługo potem umierał. To była bardzo interesująca historia, która zainspirowała nas. Jak przyszedł ten pomysł, żeby stworzyć jakiś film promocyjny szkoły, tak myślałem, że to jest najlepsze do wykorzystania, takie nietypowe, niecodzienne. No, która szkoła ma historię o duchu? Nasza ma.
A co pan myśli o pracy reżysera?
Nie, chociaż... Tak, tak. Nie, nie. Nie.
No niewątpliwie jest to profesjonalista, z którym niełatwo się pracuje, ale w którym filmie się łatwo pracuje. No, wymagało sporo wysiłku ze strony aktorów, jak i jego, a także całej ekipy. Natomiast efekt końcowy, mam nadzieję, z tego będzie bardzo ciekawy.
Czy oprócz bycia pomysłodawcą filmu brał pan w nim udział?
O, tak.
Czy ma pan dalsze plany związane z tym przedsięwzięciem?
A nie, nie, nie. Tak.
No cóż, dalsze plany, kończymy film. Wiadomo, no, Oscarów jeszcze w tym roku nie było, ale za rok, kto wie, kto wie. Zresztą tak jak nasza ostatnia produkcja, no niestety Oscara nie dostaliśmy, ale jak jeszcze jeden film zrobimy, to już droga wolna dla nas.
Skąd narodził się pomysł na film?
Pomysł na film powstał w wyniku mojej współpracy razem z kierownikiem produkcji, który wziął go z nieznanych mi możliwych może nie tyle źródeł, co osób. Mamy kilku nauczycieli w szkole, którzy byli świadkami narodzin samego ducha czy jego koncepcji w naszej szkole.
Jak wygląda praca z aktorami zaangażowanymi w to przedsięwzięcie?
Dużo krzyczenia, dużo pracy. Wszystko szło raczej gładko, gdyż mieliśmy wcześniej zaplanowaną całą produkcję. Preprodukcja do tego filmu trwała ponad miesiąc, w związku z czym mieliśmy dużo czasu na przygotowanie. Każdy aktor dostał odpowiednio scenopis, by móc się przygotować do swojej roli.
Nikt się nie skarżył?
Nie miał okazji, sposobności ani możliwości. <laughs>
Czy uważa pan, że film przyczyni się do zachęcenia uczniów gimnazjum do przyjścia do liceum Czartoryskich?
Oczywiście, duch w szkole. Ta otoczka tajemnicy, zawsze przyciągająca wszelkich odważnych i nieodważnych także. Na topie zresztą jest teraz fantastyka, czyli także duchy.
Ile osób brało udział w przedsięwzięciu?
Około 11 osób, nie licząc nauczycieli, statystów i aktorów epizodycznych, którzy nie byli uwzględnieni w liście płac.
A tu dostali jakieś płace za to?
Nie, byli uwzględnieni w napisach końcowych.
A co było najtrudniejsze przy tworzeniu filmu?
Trudno mi powiedzieć. Wszystko szło praktycznie jak z płatka dzięki wspaniałej współpracy naszych współpracowników, czyli twórców nie tyle choreografii, co może scenografii, którzy pomagali nam przy przygotowywaniu pomieszczeń, które miały służyć do filmu, przy przygotowaniu aktorów do ich wystąpienia, naszej scenarzystki, sama charakteryzacja i kostiumy również były specjalnie dobierane już wcześniej, tak by nie utrudniać samego etapu kręcenia i produkcji filmu.
A gdzie będzie można zobaczyć ten film dla osób spoza liceum?
Z pewnością umieszczymy go w internecie, jako że jest to najbardziej efektowne medium w obecnej chwili. Pojawi się także na stronie głównej szkoły, w serwisach takich jak YouTube czy Vimeo. Zostanie także pokazywany, mam taką nadzieję, przy projekcji filmu dla osób podczas dni otwartych Czartorycha.
Skąd pan jako uczeń uzyskał dostęp do materiałów, ponieważ są one dosyć drogie?
Owszem. Kamera filmowa i wszelkie oprzyrządowanie zostało użyczone dzięki współpracy z Andrew Film. Wózek filmowy specjalnie złożony na zamówienie i na odpowiednie wymiary został wykonany przez firmę Liz Kostal, czyli model... Ach, chwileczkę. Jastrząb 2000 GTI RS Quadro.
Oświetlenie zostało nam użyczone przez prywatnych przedsiębiorców. Także część została użyczona dzięki pomyślnej współpracy z Młodzieżowym Domem Kultury w Puławach.
Ciekawa historia.
W rzeczy samej.
W ustach filmowców historia ducha wydaje się być nadzwyczaj prawdziwa. Film promocyjny ukaże się w ciągu najbliższych tygodni. Tymczasem ekipa filmowa mocno pracuje, aby efekt zachwycił wszystkich widzów. Jak często robi sobie pan manicure?
<laughs> O nie, no tak. Tak.
Piękne paznokcie. Magdalena Sułek, Wiadomości.